Siemaneczko, witajcie. Jak wspominałem na ostatnim filmie z układem Common Raila, dzisiaj spróbujemy wykonać reset adaptacji zaworów w układzie Common Raila, czyli właśnie tego zaworu na pompie oraz tego zaworu na szynie. Na poprzednim filmie jakby tłumaczyłem Wam, jak ten cały układ działa i skąd faktycznie te drgawki mogą się brać i poniekąd potwierdzałoby to również to, że to odpięcie czujnika płynu chłodzącego w tym silniku powoduje domknięcie tego zaworu, czyli zaworu regulacji ciśnienia na szynie, o 1 punkt procentowy więcej. Ja już to testowałem, filmu z tego chyba nie robiłem, a może robiłem, nie pamiętam, musiałbym zerknąć, bo tam kilka tych filmów było na moim kanale, gdzie odłączałem wszystkie czujniki i chyba właśnie na tym filmie gdzieś tam o tym mówię, bo wtedy również był odpięty właśnie ten czujnik temperatury płynu chłodzącego. Tak więc ja spróbuję zrobić reset adaptacji tych zaworów, bo być może po tylu latach gdzieś te zawory się rozjechały względem siebie, już nie współpracują tak jak powinny, no bo nie chcemy też wydawać niepotrzebnie pieniędzy na zakup kolejnych czujników, zaworów i tak dalej, i tak dalej, bo jak wiecie, wymieniłem już zawór ciśnienia paliwa, który znajduje się tutaj, macie z tego film z wymiany, możecie sobie obejrzeć. Tym bardziej, że w ECC znalazłem informację, że jest już nowa wersja tego czujnika. Tak więc wiecie, jak wychodzi nowa wersja jakiegoś elementu, to być może są właśnie w niej poprawione pewne rzeczy, pewne wady, która miała starsza wersja, dlatego zaryzykowałem i wymieniłem właśnie ten czujnik ciśnienia, ponieważ no, nie sposób mierzyć ciśnienia, jeżeli otrzymujemy błędne wartości od czujnika, które to ciśnienie mierzy. Tak więc wymieniłem ten czujnik, oczywiście nic to nie dało, dokładnie tak samo jak wcześniej pokazywało nam ciśnienie, tak samo pokazuje teraz na nowym czujniku, więc to nie czujnik, więc pozostaje kilka innych elementów, które może powodować tą usterkę, ale zanim będziemy wymieniać cokolwiek, to ja jeszcze spróbuję zrobić reset tych wartości wyuczonych tych czujników i zobaczymy po prostu, co się będzie działo. Tak więc ja wsiadam do samochodu, odpalam silnik, troszeczkę go rozgrzejemy, poczekamy, aż zejdzie z ssania. Tu już mam laptop, zobaczcie, nowy laptop firmy Dell, który kupiłem specjalnie, żeby był właśnie na filmy, ponieważ na poprzednim laptopie wszystko się tam odbijało na tej matrycy, słabo było widać. Tak więc odpalam auto i zabieram się do działania. Słuchajcie, ostatnio jeszcze taki temat związany z tym dłuższym uruchamianiem, bo do tego tematu też będziemy wracać. Mam już kupioną jedną rzecz na wymianę i drugą rzecz na wymianę. Tak więc z tego będą, słuchajcie, filmy, jeśli chodzi o dłuższe odpalanie. A dzisiaj zobaczymy, jeżeli będziecie mieli szczęście i uda mi się uchwycić ten moment dłuższego odpalania, to za chwileczkę go zobaczycie lub też nie, ponieważ trochę się w tej kwestii zmieniło i musiałbym nagrać jakiś update, ponieważ generalnie do tej pory było tak, że jeżeli mamy zimno i robię pierwsze odpalenie z rana, grzeją świece, to zawsze odpalał ładnie, tak? To dłuższe odpalanie pojawiało się gdzieś w tym okresie takim jesienno-zimowym i później wiosenno-letnim. I wtedy było to dłuższe odpalanie. Teraz pojawia się to dłuższe odpalanie również w momencie, kiedy rano grzeją świece.
A nie powinno tak być i nie wiem, co się stało, że tak się właśnie stało, ale niestety tak jest. Wcześniej tego nie było, to znaczy było, ale później jakby się to poprawiło, ale z czego wynikła ta poprawa, to też bym musiał wam w tym update'cie powiedzieć. Natomiast jeżeli się uda dzisiaj, to zobaczycie, że mamy pierwsze odpalenie rano, temperatura 0 stopni i zobaczymy, albo zapali ładnie, albo będzie dłużej kręcił. Mam już też swoją teorię, co może być powodem, dlatego kupiłem kilka elementów do tego silnika i będziemy je wymieniać w najbliższym czasie. No bo troszeczkę dziwne jest, że odpalając samochód dzisiaj, przykładowo, i wczoraj, dokładnie w tych samych warunkach, wczoraj odpalił mi ładnie, a dzisiaj odpali, albo może odwrotnie, wczoraj odpalał mi długo, a dzisiaj odpali ładnie. Tak więc no coś tu jest na rzeczy, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać dzisiaj. Słuchajcie, odpalam i patrzymy, co się dzieje. No dzisiaj niestety odpalił ładnie, tak więc nie uświadczymy tego dłuższego odpalania, ale naprawdę wczoraj czy przedwczoraj odpalił po prostu tragicznie, strasznie długo, tak więc podłączam laptopa, on się w tym czasie nagrzejemy, kilka parametrów sobie odświeżymy i robimy restart zaworów. No to słuchajcie, może być troszeczkę głośno, ale mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Mam już odpalonego laptopa, postawiłem go sobie tutaj na zewnątrz, ponieważ będzie mi wygodniej tutaj do niego dojść i operować jedną ręką, a w drugiej trzymać kamerę. Tak więc słuchajcie, na ten moment wygląda to w taki sposób. Wrzuciłem tu kilka parametrów, między innymi temperaturę płynu chłodniczego, aby wiedzieć, jaką temperaturę ma i kiedy ten restart adaptacji wykonamy. Następnie wrzuciłem sobie parametr związany z ciśnieniem paliwa na szynie Common Rail oraz dwa parametry związane ze sterowaniem właśnie tych zaworów, czyli jeden jest to zawór dozowania paliwa, drugi jest to zawór regulacyjny i zobaczcie, jak to wygląda na ten moment. Zmieniłem ekspozycję teraz na kamerce, żeby było ciemniej, ale będzie widać teraz ekran laptopa. Poczekam, aż się rozgrzeje, ponieważ no nie możemy tego robić na zimnym, kiedy on i tak teraz ma uruchomioną tą całą procedurę startową. No i przede wszystkim jest na ssaniu, dlatego musimy właśnie chwilę sobie odczekać, niech on złapie temperaturkę, niech on zejdzie z ssania, może jeszcze tutaj wrzucę obroty silnika, aby było widać, kiedy on dokładnie zejdzie. Wrócę do Was, jak on zrzuci obroty i przejdziemy od razu do resetu wartości. Zobaczymy, co się wtedy stanie, kiedy zresetuję te czujniki, czy zmieni się praca tego silnika, czy będzie to w ogóle zauważalne. Tak więc wracam do Was za chwilę. Dobra, słuchajcie, idziemy troszeczkę do środka. Laptop został sobie tam na zewnątrz. Jest troszeczkę zimno, bo mamy okolice 0 stopni w garażu. No troszeczkę więcej, bo tam plus 3, ale na zewnątrz jest dzisiaj 0 stopni.
Auto się grzeje, jak widzicie, cały czas jest na podniesionych obrotach. Ja sobie tutaj celowo wyłączyłem panel Klimatronic, ponieważ mam włączoną nagrzewnicę elektryczną, więc jeżeli ten Klimatronik byłby włączony, to ta nagrzewnica by się uruchomiła. No a jak się nagrzewnica uruchomi, to nam się podnoszą obroty, a chcemy, żeby te obroty spadły nam w zasadzie do zera. Z tego, co widziałem przed chwilą, tam już mamy około 48-50 stopni temperaturę płynu chłodzącego. No tutaj wskazówka jeszcze leży, zobaczcie, na glebie. Zaraz wam pokażę. O, wskazówka sobie leży, bo tutaj dopiero chyba powyżej 50 zaczyna nam się podnosić. Tak więc no tutaj klimatronik wyłączony, nie mamy ogrzewanka, siedzimy w zimnie i czekamy, aż te obroty nam spadną. Mógłbym zrobić teraz restart, ale wydaje mi się, że powinienem poczekać, aż będzie rozgrzany ten silnik. Przynajmniej troszeczkę. No ponieważ mówię, on teraz działa na procedurze ssania, no więc mogłoby to nie zadziałać tak, jak powinno. Poza tym na procedurze ssania, tak jak teraz, kiedy te obroty są w granicach tych 1000 stopni, drgawek nie ma. Te drgawki się dopiero pojawiają w momencie, kiedy właśnie ten silnik z tego ssania zejdzie i będzie pracował na tych 778 obrotów na minutę. Wtedy te drgawki są wyczuwalne. Natomiast przy 1000 obrotów tych drgawek nie ma. Podobnie zresztą jak sobie dodamy gazu, na przykład jak już zejdzie z tych drgawek i sobie delikatnie dodamy gazu na te 1000 obrotów, no to drgawek nie ma. Natomiast są kiedy właśnie zejdzie niżej, no ale dzieje się to dlatego, że jak sobie lekko dodamy gazu, to właśnie ten zawór na szynie Common Raila się domyka, no i on wtedy no jakby to ciśnienie bardziej stabilizuje. Zobaczymy, co się będzie działo. Ja jestem ciekaw po prostu, czy coś się zepsuje, czy to będzie działać, czy może to jest to, czy tej usterki należy szukać jeszcze gdzie indziej. Natomiast mówię, czujnik ciśnienia został już przeze mnie wymieniony, tak więc na razie nie chcę nic więcej wymieniać. Zaczynamy od najprostszych rzeczy. Jeżeli to nie pomoże, no to będziemy szukać dalej. Być może kolejnym elementem będzie właśnie wymiana tego zaworu regulacji ciśnienia. Zobaczymy, niech ten silnik się grzeje. Tu jak widzicie już troszeczkę nam wskazówka poszła do góry. Obroty niestety jeszcze nie spadły, aczkolwiek być może muszę delikatnie dodać gazu i on za chwilę z nich zejdzie, tak więc zobaczymy. O, widzicie. Zszedł z obrotów, to trzeba było zrobić. Idziemy restartować zawory, chodźcie. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Nie wiem, czy gasić te lampy. Musiałbym zrobić o nich film, bo miałem zrobić film w kwestii homologacji, bo byłem już na przeglądzie, ale to chyba jeszcze... No na razie nie mam czasu, żeby o tych lampach robić film. Zajmujemy się nierówną pracą silnika. Temperatura płynu 56 stopni, ciśnienie skacze, zawory 23 i 14. Idę jeszcze na chwilę sobie usiąść. Zobaczymy, czy te drgawki są, bo teraz też muszę mieć jakiś element porównawczy.
Najbardziej to czuć właśnie w środku. No powiem wam, że delikatnie czuć te drgaweczki. Nie chodzi to tak jak powinno, tak więc robimy restart. Zobaczymy, na ile to da i co to da. No obroty mamy 780 coś, ja wam może pokażę albo nagram wam po prostu telefonem, bo już nie chce mi się przełączać kamerki mojej. Tak więc nagram wam drugą. To, co się tutaj dzieje na ekranie. Obroty 750 skaczą, oczywiście temperatura płynu 57 stopni, ciśnienie też sobie troszeczkę skacze. No i zawory mają taką wartość. Zobaczymy, jaką wartość będą miały te zawory, jak je zrestartujemy. Tak więc zabieramy się do pracy. Dostęp upoważniony. Słuchajcie, musimy sobie wejść w sterowniku silnika i wpisujemy 2 7 2 7 9 7 1. Robimy wykonaj. Dostęp upoważniony mamy zatwierdzony. I teraz mamy to chyba, z tego co pamiętam, w nastawach podstawowych. I opcja, która nas interesuje, znajduje się tutaj, słuchajcie. Resetowanie wartości wyuczonych, jednostki odmierzania dawki i zaworu regulacji ciśnienia. Nic innego tutaj nie ma. Tak więc zaznaczamy to i klikamy idź i patrzymy, co się będzie działo. Zakończono poprawnie, procedura zakończona, procedura prawidłowa. Tak więc robimy sobie gotowe powrót. Z powrotem wrzucamy nasze pomiary podstawowe, obroty silnika, płyn chłodzący, hops. I to, co mieliśmy, ciśnienia paliwa. Zobaczymy, co tutaj nam teraz będzie pokazywać. I nasze zawory obydwa. Na pewno będzie trzeba wykonać, słuchajcie, jakąś jazdę próbną, ponieważ ECU będzie teraz jakby na nowo uczyło te zawory żeby ze sobą współpracowały, tak więc będzie trzeba się przejechać tym samochodem pod różnym obciążeniem. No i zobaczyć, czy nie będą się pojawiać jakieś błędy. No mam nadzieję, że nie. Ja mu dam sobie teraz popracować jakieś, ja wiem, 5-10 minut, aż do pełnego zagrzania. Niech on sobie chwyci tutaj te 80 stopni. Niech się zagrzeje w pełni. Jak się zagrzeje, słuchajcie, w sumie wyjedziemy sobie w trasę, wezmę was ze sobą. Pojedziemy, zobaczymy, co się będzie działo, a na razie niech te wartości zostaną tak, jak są. No i oczywiście finalnie dopiero jutro rano będę mógł tak naprawdę stwierdzić, czy reset tych adaptacji tych zaworów coś pomógł, czy też nie, ponieważ no tylko na zimnym silniku te drgawki są jakby odczuwalne. Tak więc słuchajcie, kochani, na dzisiaj to wszystko. Pod filmem macie linki do Mubi. Jeżeli szukacie ubezpieczenia, wbijajcie, dostaniecie 100 zł zniżki przy zakupie ubezpieczenia. Macie również fajne linki do narzędzi warsztatowych, z których ja korzystam. Macie link do kosteczki OBD, możecie za jej pomocą sprawdzać sobie, skanować auto, a nawet kodować. Tak więc zapraszam serdecznie do linków. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Na razie trzymajcie się, cześć.